Prima aprilis to dosłownie pierwszy dzień kwietnia, dzień żartów, czyli obyczaj obchodzony pierwszego kwietnia w wielu krajach na całym świecie, również w Polsce. Polega on na robieniu żartów, celowym wprowadzaniu w błąd, nabieraniu kogoś, sprawianiu, by inni uwierzyli w coś nieprawdziwego. Tego dnia w wielu mediach pojawiają się różne nieprawdziwe informacje, które następnego dnia są prostowane. Pochodzenie tego zwyczaju nie jest dokładnie wyjaśnione. Zwyczaj zaczął być popularny w późnym średniowieczu. Prawdopodobnie nawiązuje on do starorzymskich praktyk, a mianowicie do obchodzonego na początku kwietnia święta na cześć bogini Ceres. Według jednej z legend, kiedy poszukiwała ona swojej porwanej córki, została wyprowadzona w pole, czyli oszukana. Grecy z kolei wiążą historię tego dnia z mitem o Demeter i Korze. Córka bogini urodzaju miała zostać porwana do Hadesu na początku kwietnia. Matka, szukając jej, kierowała się echem głosu córki, ale echo ją zwiodło, czyli też oszukało. Grecki mit tłumaczył też, dlaczego zmieniają się pory roku. Za chwilę uczniowie klasy piątej B zaprezentują tę mitologiczną historię w ramach swojego projektu edukacyjnego. Zapraszamy.
Koro, jaki piękny dzień! Jak cudownie jest bawić się na łące.
Mam pomysł. Nazrywajmy kwiatów. Zrobimy z nich wspaniałe bukiety.
Świetnie, zróbmy tak. Zrywajmy.
Pamiętajcie, co mówiła bogini Demeter, twoja matka, Koro. Nie wolno zrywać narcyzów, to kwiaty śmierci.
Ach, jakie piękne i jak niezwykle pachną. Przyjaciółko Kiano, zobacz, jaki piękny byłby z nich bukiet.
Koro, co ty chcesz zrobić? Nie pamiętasz przestrogi matki?
Pamiętam, ale przecież nic się nie stanie, jeżeli zerwę tylko jeden kwiat.
Coś ty zrobiła?
To był Hades, Bóg podziemi. Co teraz robimy? Porwam Korę.
Czy nie widziałyście mojej córki? Co się stało? Dlaczego płaczecie?
Pani, stało się nieszczęście. Twoja córka zerwała kwiat narcyza i znikła.
Jak to? To niemożliwe. Koro, gdzie jesteś, Koro?
Dzień dobry.
Nigdzie jej nie ma. Przeklinam cię, piękna ziemio. Niech twa uroda przeminie. Pogrążysz się w boleści tak jak ja. Wysychaj, trawo, gincie kwiaty, umierajcie drzewa. Biada wam, złote kłosy. Ziemio, stań się pustynią.
Bogowie, zboża sczerniały, kwiaty powiędły, owoce na drzewach wyschły, ziemia umiera.
Nie mamy co jeść, nie mamy co pić, umieramy. Co uczyniliśmy złego, że nas karzecie tak surowo?
Błagamy, ulitujcie się nad nami, o bogowie, sprawcie, by ziemia była znów urodzajna.
Nie pozwólcie nam umrzeć, ratujcie nas, błagamy.
Wysłuchajcie naszej modlitwy.
Błagamy, błagamy!
Hermesie, przed chwilą doszła do mych uszu modlitwa ludzi. Co się dzieje na ziemi?
Władco bogów, ziemia umiera, musimy ją ratować.
Jak to? Co się stało?
Pozwoliłeś, Zeusie, by szalejący z miłości Hades porwał Korę. Demeter szuka jej i z rozpaczy zamieniła ziemię w pustynię.
W takim razie, Hermesie, użyj swych skrzydeł, leć na ziemię, odszukaj Demeter i proś, by przybyła do mnie na Olimp.
Witaj, siostro Zeusa. Przybywam na rozkaz twego potężnego brata.
Czego jeszcze chce ode mnie ten, który pozwolił porwać moją jedyną córkę?
Nie zapominaj, że jesteście rodzeństwem i Zeus cię kocha.
Co z tego? Czy on nie widzi, że cierpię?
Widzi i rozumie twój ból, ale i ty postaraj się go zrozumieć. Zeus nie chciał, by zakochany Hades cierpiał, a ty dobrowolnie nie oddałabyś mu Kory. Zrozum to, twoja córka jest szczęśliwa. Przybądź na Olimp, zastaniesz tam swoją córkę.
Witaj, bracie.
Witaj, siostro. Oto twoja córka, która, która teraz nosi imię Persefona.
Matko, tak się cieszę, że cię widzę. Tak bardzo tęskniłam.
Kochana Koro, jakaś ty blada. Musisz wrócić ze mną na słoneczną ziemię.
Siostro Demeter, widzisz, że Korze nic się nie stało. Jest cała i zdrowa. Zdejmij klątwę z ziemi.
Uczynię to, jeśli oddasz mi córkę.
Kora nie jest już tylko twoja. Teraz też należy do swojego męża Hadesa.
Dobra bogini, nie odbieraj mi Persefony. Tak bardzo ją kocham.
Zeusie, musisz znaleźć jakieś rozwiązanie, które zadowoli obie strony.
Już się znalazłem. Pokój niech zagości w waszych sercach. Zróbmy tak. Persefono, ponieważ zjadłaś sześć ziaren owocu transu darowanego ci przez męża, więc przez sześć miesięcy w roku będziesz spędzać, będziesz mieszkać z nim w podziemnym królestwie. Pozostałe sześć miesięcy będziesz spędzać ze swoją matką na ziemi.
Czy jesteście zadowoleni, Demeter, Hadesie?
Niech tak będzie, jak postanowił gromowładny.
Zgadzam się. Córeczko, znów będziemy razem. Słońcem cię ogrzeje, owieje ciepły wiatr, odzyskasz rumieńce i radość życia.
Mamo, otrzyj łzy, zdejmij klątwę z ziemi.
Ziemio, stań się znów żyzna, zielona i pachnąca. Łąki, rozkwitajcie tysiącami kwiatów. Pola, zaszumcie kłosami zbóż. Sady, zarumieńcie się owocami.
Od tej pory, co roku na wiosnę, Demeter na powitanie córki stroi ziemię w kwiaty i zieleń. Później, gdy żegna się z Korą, płacze deszczem, a na ziemi nastaje jesień i zima. Dlatego zmieniają się pory roku.